Witam w odpowiedzi na odpowiedź. Odpowiadamy Fangottenowi, który odpowiedział dzikiemu trenerowi. I dyskusja dotyczyła studiów i równouprawnienia. Jak pewnie wiele osób wie, kobiet na studiach jest więcej, a dyskusja dotyczy tego, że kobiet na studiach jest za mało. Ciekawe, nie? Otóż dlatego, że to, że kobiet jest więcej, jest nie na temat, jak stwierdził Fanggotten, bo jest ich za mało na danych kierunkach. No to zastanówmy się, dlaczego jest ich za mało. Fanggotten tutaj podaje a, argument z socjalizacją pierwotną, wtórną i że społeczeństwo kształtuje mężczyzn i kobiety tak, żeby po prostu nadawały się do danej roli i dlatego kobiet jest tam mniej. Po pierwsze, to nie jest kwestia prawna, a jedynie kulturowa i socjologiczna, więc jeżeli chodzi o dyskusję o równouprawnieniu, to można stwierdzić jak najbardziej, że jest nie na temat, zdecydowanie bardziej niż to, że kobiet jest więcej na studiach. Ale teraz zastanówmy się, dlaczego tak naprawdę tak jest. Bo to nie jest dlatego, że kultura to sprawia i społeczeństwo tak sprawia, bo po pierwsze edukacja wygląda tak samo, więc to już w pewnym stopniu niweluje te różnice, a po drugie najważniejszą różnicą jest biologia. Mózg mężczyzny i kobiety się różni. Mężczyźni są bardziej analityczni, bardziej praktyczni, może mają nieco mniejszą inteligencję emocjonalną, dlatego nie nadają się do takich prac jak na przykład, powiedzmy, opieka nad dzieckiem, e, nauczanie małych dzieci i tak dalej, bo do tego lepsze są kobiety. I tutaj nie ma co się obrażać na kulturę, tylko na biologię. Ale jeszcze wróćmy do tematów studiów. No bo problem jest taki, że kobiet jest mniej na konkretnych kierunkach. Dlaczego jest ich mniej? No dlatego, że te kierunki są bardziej preferowane przez mężczyzn, ponieważ mężczyźni się na nie bardziej nadają. Mają mózgi bardziej do tego przystosowane, to jest rzecz numer jeden. A rzecz numer dwa, one zwykle wymagają bardzo wysokiej inteligencji, jak na przykład fizyka. Na fizykę idą po prostu bardzo inteligentni ludzie. Wśród bardzo inteligentnych ludzi przeważają zdecydowanie mężczyźni, bo o ile średnie I Q jest takie samo, no to dystrybucja inteligencji jest inna. Mężczyzn jest więcej wśród skrajności, czyli wśród idiotów i geniuszy, tak? Idioci nie idą na studia, średni idą na studia, geniusze idą na konkretne studia. Dlatego idioci mężczyźni nie chodzą na studia, dlatego kobiet jest więcej na studiach. I dlatego geniusze idą na poważne studia, na poważne kierunki, dlatego na poważnych kierunkach jest ich więcej. To nie jest kwestia prawna, to jest kwestia biologiczna. Tyle. I tutaj równouprawnienie. No, tutaj nie ma równouprawnienia, jeżeli chodzi o prawo oczywiście, bo równouprawnienie to prawo, a nie biologia, bo z biologią nic nie zrobimy, nie mamy na nią wpływu, więc nie ma co się obrażać na rzeczywistość.
Prawnie tutaj kobiety mają lepiej, bo otrzymują punkty za płeć, bo tam jest mniej kobiet na tych kierunkach. Więc to według niektórych jest dobre, bo mamy więcej żeńskich fachowców. Tylko że po pierwsze, mamy więcej gorszych fachowców, ponieważ mężczyzna, powiedzmy, jakiś konkretny się nie dostanie, ponieważ mimo iż miał więcej punktów niż kobieta, to po dodaniu tych punktów parytetowych, powiedzmy, na wyrównanie ilości kobiet i mężczyzn, już ma mniej tych punktów. Czyli on zapracował, ale on się nie dostanie. Czyli po pierwsze mamy do czynienia z niesprawiedliwością wobec tego mężczyzny, a po drugie wszyscy będziemy ponosić konsekwencje e, tego działania. Z tego względu, że będziemy mieć więcej gorszych fachowców, bo ta kobieta będzie gorszym fachowcem niż ten mężczyzna, bo on był lepszy, miał lepsze kompetencje, ale jakoś jest mężczyzną, to się nie dostał. Więc to dotknie też kobiety. Może nie te konkretne, które się dostały, ale wszystkie inne. Więc kobietom to też na dobre nie wychodzi. I tutaj się dziwić teraz, że kobiety są gorzej traktowane w takich środowiskach. To jest to samo, co parytety rasowe w U S A. Czyli Thomas Sowell miał sytuację, że student do niego podszedł i się go zapytał o pewne zagadnienie. Po czym gdy temu wyjaśnił, zapytał, ale panie profesorze, jest pan pewien? Bo Thomas Sowell był czarny, więc nie było pewności, że się nie dostał tylko i wyłącznie ze względu na parytety. A Thomas Sowell do niego, oczywiście, bo to ja napisałem ten podręcznik. Więc jak widać, są ludzie, którzy się nadają. Są też pewnie kobiety, które się nadają do takich prac, podobnie jak czarni, też są niektórzy bardzo inteligentni. Więc tacy ludzie też tracą na tym, ponieważ są gorzej traktowani, dlatego że nie wiadomo, dlaczego oni się tu dostali. Czy ze względu na kompetencje, czy ze względu na to, że dostali dodatkowe punkty. Więc to też szkodzi tym ludziom, tym kompetentnym. I jeszcze tutaj można powiedzieć o podziale obowiązków. Mężczyźni zwykle robią w domach mniej, bo robią więcej w pracy, więcej pieniędzy przynoszą do domu, więc kobieta powinna to jakoś zrównoważyć tym, że zajmuje się domem. To jest rzecz numer jeden. Rzecz numer dwa, mężczyźni zwykle pracują dłużej. Na budowach pracuje się dziesięć godzin, niektórzy pracują nawet dwanaście. I to jest dla nich standard, a czasami nawet więcej. Więc w momencie, w którym mężczyzna pracuje od dwóch do czterech, sześciu powiedzmy godzin więcej dziennie, to znaczy, że kobieta ma więcej wolnego czasu i może się zająć domem. Bo raczej chyba ciężko oczekiwać, że mężczyzna przyjdzie po dwunastu godzinach pracy ciężkiej, fizycznej i jeszcze będzie coś robił w domu. Kobieta zaś będzie sobie siedziała na kasie czy w biurze osiem godzin i co? I ona już nic nie zrobi, bo ona już się napracowała? No to kto tutaj jest faworyzowany? No raczej nie mężczyzna.
Tak więc podsumowując, mężczyźni mają więcej, bo robią więcej i dostają się na dane kierunki, bo są do nich lepiej przystosowani. I takie są fakty, nie ma co się na to obrażać. I nie macie się co obrażać na prawo i walczyć z prawem, bo prawo stoi po stronie kobiet i też obrażacie się co najwyżej na biologię, ale biologii nie zwalczycie prawem, więc tyle. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnym materiale.